Siema, siema. Z tej strony Bobol. A ze mną jest kolega.
Cześć, nazywam się pan Serwetka.
No, będzie sobie tworzyć kanał.
No.
Gramy teraz w FNAFa.
Subujcie tego gościa.
Uruchamiamy sobie.
Przeszliśmy już parę poziomów, przynajmniej ja i...
No.
No, ale chcieliśmy od nowa.
Chcieliśmy wam od nowa przedstawić, więc...
Ale spociłam się.
Dawaj.
Dobra, teraz ja przyjmuję stery. O. Opa. I teraz się boimy, moi mili. Boimy się. O, co to? Za 5 urodziny są urodziny.
Gramy.
Ale misiu.
Widzicie Golden Freddy'ego?
Już się boję. <laughs> Ja już się boję. Nie ogarniam tej gry, fabuły tej gry.
Albo...
Nie chce mi się czytać.
O! I tutaj się dobijasz do drzwi.
O, umie się ruszać.
Idź tam do drzwi. Tam gdzie wtedy nas wystraszy.
O moje misie! Co mu się stało z głową? Oddaj mi moje misie! Otwórz!
Dawaj, do drzwi, do drzwi tam.
Otwórz, jesteś brzydki!
On się porycie.
Haha, becz. Ała. On tak wali głową o te drzwi?
Puka. Jutro jest kolejny.
Jak się śmieje, jaki dziwak. Już się boję, normalnie.
No widzicie, która godzina?
Nie widzę, zegarka nie mam.
21:47. A ciebie widać.
Ja nie widzę. 12. O, to ja zrobię tak.
21:47.
Nic nie oddycha. Dobra, spinkalamy. Teraz łóżeczko. O, spinkalamy do szafy, choć wiem, że nic nie będzie. Ale i tak trzeba zerkać. O. Nic nie oddycha.
Bo my teraz nie będziemy tak zbytnio gadać. Jak będziemy grać.
O, tu jest stres, moi mili, stres i trema. I się pocimy i musimy słuchać odgłosów.
No właśnie. Jest! Nie ma.
Nie ma.
<laughs>
Nie strasz mnie, bo się posram.
I ja robię ten z plusztrapem. Bo ja wiem, kiedy on na X-a wejdzie.
A skąd wiesz, że będzie zasrany plusztrap?
No, będzie ta...
Dobra, to jak będzie, to ja robię minigierkę.
No minigierka, ja robię z tym plusztrapem na pominięcie 2 godzin.
I nie słucham się ciebie tak jak wtedy, nie idę do zasranego telewizora.
Ale no trzeba!
O, dobra, nie ma.
Nie ogarnia, że trzeba wtedy?
Ale pójdę do innego pokoju, nie patrzałem.
No to możesz tam sobie pójść do innego.
O tym się dobra zapamiętam. O. Pierwsza, moi mili, pierwsza.
O, będzie Chica może.
Przeżyjemy. Nie wiem dlaczego przypomina mi się piosenka Wszyscy mamy źle w głowach. Przeżyjemy. Hej, hej, na, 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 hej, hej, hej.
A może świeci nam
Cicho. Nie oddycha. Ale się boję. Kiedy będzie druga?
Jak widzicie, bo on już szaleje.
Druga, druga, już się boję.
I my będziemy grali 3 deda. A ja nawet słyszałem jego krok, jak odchodzi od...
Zamknij się. Nie strasz mnie nawet.
Tylko takie roboty.
Które mój...
Ty! Do szafy ktoś weszedł! Nie.
Ta. Weź.
Ale ruszyła się. Widziałeś, jak się ruszyła szafa?
Ja nie widziałem.
Nie ma go. Może nawet nie zdążył wstać tam, dlatego tak szybko uciekł. O, nie sprawdzaj tej szafy.
Dobra, trzecia. Jeszcze mordek nie ma. Jak ja się strach. Normalnie strach coś powiedzieć.
Chyba robi babeczkę.
Czwarta. Czwarta, zaraz piąta, potem zbawienie. Zbawienie.
Nie powtarzam. Ale mi się łapy spociły.
Zamyka oczy.
No i co z tego? Nie moja wina, że się tak boję. Ojeju.
Cicho bądź. Mi wyleciało.
O nie. Nie, już mam złe przeczucia. Ja się boję. Pomocy.
Dobra, cicho. Nie musisz. No, nikogo nie ma. Piąta, dasz sobie radę. Wierzę w to.
Zaraz szósta. Zaraz szósta. Zbawienie. Oskar się włączy. Powiem wam, że pierwszy raz gram w tą grę. Jako... Jest! Jest!
No nie musisz się tak.
Ja zesrałem! Matko.
No, jakie spocone łapy.
No nie co z tego?
A i masz tą swoją gierkę.
Cztery urodziny tam prowadzi. Wypuść mnie ty. Petafonie. To do tego pokoju. Co to? Pokoik. Ty głupi misiu, co ty tak się na mnie gapisz? Jaki pedofil. To na pewno jakiś pedofil. Nie chcę. Nie chcę.
To zamknij oczy.
Nie, nie chcę podejść do telewizora. Dobra. Ten głos mnie zabije.
O dobra, teraz plusztrap, ale.
O kurde, ale mi szklankę zwalił.
Dobra.
Ale i tak nie będziemy mieli ten. Dobra, ale i tak mnie to nie obchodzi, bo i tak musimy to wygrać albo tam przegrać, to nieważne.
Tak jakby co teraz...
Bo teraz kończymy.
Teraz Bobolek wszedł na sterowanie. Dawaj, świeć na tego gówniarza.
Nie! I cicho. Nie lej tej wody.
Chcę pić.
O, o. Ach.
Już po nas. Już miniemy.
A nie, bo tutaj się nie da. Ach! Był prawie na X. No Jezu, jakie to wygląda. Poczekajmy o 3 sekundy dalej.
Już.
Jest.
Jest.
Widzicie, ja w tym koksie jestem. Ale i tak. Dobra. Dzisiaj się żegnamy z tym odcinkiem.
No, był naprawdę tragiczny.
Dobra, wyłączamy.
Pa, pa.
Pa, pa. Kaman, kolejny odcinek, nie wiem, za 2 dni może. Albo za dzień, za dzień.
Jak będzie 10 łapek w górę, to nakręcamy kolejny.
Dobra, bye bye.
10.
Bye, bye.
Tylko 10.